Że przyjęli na Ukrainie taką metodę syryjską. Generał głównodowodzący wyobraził sobie, że przynajmniej
Więc nawet jakbym się z nim spotkała, to nie ma żadnego znaczenia, no chyba że ci powiem, że nie. Takie głupoty nie mogą być dla nas ważne. To przemyśl to sobie jeszcze raz, dobrze? Normalnie. Nie kompromituj się.
Nie gryź. No. Nie wolno.
No to co? Śpieszą nam się.
Mazur zadzwonił, że spotkanie im się skróciło i że zaraz będą. Musiałem coś wymyślić, żeby się nie spotkali. O. No, Popielucha wziął. Świadka chce mieć.
No właśnie. Też się dziwiłem, że Kularski stał.
On wszystko nagrywał. W lewym mankiecie zamiast spinki mikrofon miał.
O, te radio.